Że jesteśmy stosunkowo biednym krajem i w związku z tym no, nie możemy wydać na te leki tyle pieniędzy, ile mogą wydać kraje od nas bogatsze.
Mhm. Mhm.
Drugi oczywiście problem to jest problem organizacyjny, związany z tym, że od już paru lat nie było wprowadzonego żadnego nowego programu terapeutycznego czy lekowego. Nie doszło też do modyfikacji, uaktualnienia tych programów, które już są. W ten sposób wprowadzony by został mechanizm który, takiej stałej aktualizacji tych zapisów, ponieważ no, medycyna się zmienia, publikowane są nowe wyniki badań, które zmieniają ordynację lekarską.
Niech za przykład posłużą badania screeningowe dostępne bezpłatnie po raz pierwszy w historii powojennej Polski na zasadzie screeningu czynnego, do wczesnego rozpoznawania raka piersi, raka szyjki macicy, raka jelita grubego. I tam było szereg naszych postulatów, które miały ułatwić realizację tego programu, zachęcić ludzi do e, zgłaszania się, bo tylko tego typu program może być skuteczny i najbardziej opłacalny ekonomicznie, jeżeli zgłosi się siedemdziesiąt procent, co najmniej siedemdziesiąt procent spośród tych, których się zaprasza na takie badania.
Obwieszczenie ministra, które jest wykonaniem tej ustawy, aktualne obwieszczenie, czyli aktualna lista leków refundowanych, nie zawiera kilku ważnych cytostatyków, które od czterdziestu lat były stosowane rutynowo i były dostępne na receptę bezpłatną dla pacjenta. W tej chwili nie można wypisać takiej recepty, bo ona nie będzie zrefundowana, no, ale nawet jeżeli pacjent bez trudu zgodzi się na to, że zapłaci za tą receptę, za, za wykupienie tego leku, to nie są akurat bardzo duże koszty, to i, to, to i tak nie można zrealizować takiej recepty, ponieważ tych leków nie ma.
Pacjenci nie mają dostępu do leków, które są, mają ugruntowaną pozycję, jeżeli chodzi o medycynę i są ponad wszelką wątpliwość skuteczne. I będziemy domagać się tego, aby te leki wróciły do refundowania, ponieważ no, niestety pacjenci, nie mając do nich dostępu, no, nie ma, nie mają się czym leczyć. I tutaj ustawodawca nie przewidział wielu konsekwencji tych rozwiązań, które wprowadził, wskutek czego dosyć spora grupa pacjentów została pozbawiona tych leków. Ale trzeba jeszcze też powiedzieć o tym, że generalnie, jeżeli chodzi o świadczenia medyczne, w Polsce mamy nierównomierny dostęp i z tym walczymy, ponieważ artykuł sześćdziesiąty ósmy Konstytucji mówi o równym dostępie do leczenia.